Jadę właśnie z moim starym do sklepu. Dzisiaj sobota, więc musimy zrobić zakupy na niedzielny obiad, bo jutro nieczynne. Synek, patrz na drogę! Dojechaliśmy pod sklep bez żadnych większych problemów i wtedy stary powiedział: Synek, to nie był dobry pomysł, ten bigos ze śledziami na śniadanie. A co jest, ciśniecie? No synek, niemiłosiernie. Dobra, to pójdziesz w sklepie do kibla. Kurna, kibel nieczynny. Synek, ale ja nie wytrzymię! Tato, musimy zrobić te zakupy. Daj mi kluczyki i zrób sam. Ja pojadę do domu się wystrać i wrócę po ciebie. Ech, tylko nie zasraj mi tapicerki. To i tak auto z twojego 500+. Dałem staremu kluczyki i poszedłem robić zakupy. Jednak po chwili stary przybiegł z powrotem. Synek, nie mogę prowadzić, bo się zesram. Jak wcisnąłem sprzęgło, to prawie kleksa puściłem. Ech, dobra, daj kluczyki. Musieliśmy zostawić wózek ze wszystkimi zakupami i awaryjnie wracać do domu. Po kilku minutach drogi zatrzymał nas długi sznur samochodów. Jechać, kurwa, jechać! Po jakichś 10 minutach stania w korku i walki starego ze zwieraczami, w końcu zjechaliśmy z głównej ulicy i mieliśmy pustą drogę. Synek, przyspiesz, kurw, przyspiesz! Tato, dopiero co zdałem prawo jazdy! Zaraz możesz mieć dopiero co obsrany fotel! Nie miałem zamiaru sprzątać sraki starego, więc wcisnąłem gaz do dechy. Kurna, tato, pały za nami! Może nas nie zatrzymają, jedź! Kurde, musieli, no. Dobry, starszy aspirant Stefan Kluskiewicz, dokumenty proszę. Panie władzo, czy to konieczne, kiedy my się śpieszymy? Panie, nie tylko pan się śpieszy, nie tylko pan, panie. Ale panie władzo, mi się chce srać! A co mnie to obchodzi, że panu się chce... A mocno? No panie, już mi krecik z nory wygląda! Panowie, wezwijcie posiłki, to sprawa życia i śmierci, zrozumieliście? W mgnieniu oka pojawiło się koło nas kilka radiowozów, bus SWAT i helikopter. Na jakiej ulicy pan mieszka? Bliżej będzie do wuja, Kiełbasiana 38. Proszę się trzymać blisko nas, będziemy panów eskortować. Co tu się właśnie odwala? Cały oddział policji eskortuje do domu mojego starego, bo temu chce się srać. Jedziemy chyba ze 100 na godzinę i omijamy wszystkie korki. W końcu podjeżdżamy pod chatę wuja. Szybko do windy! Synek, rzuć klucze! Synek, nie ma papieru! Co tu się odwala? Tato, łap! A nie, synek, to był tylko pierd.